Jestem Deadpool i wyzywam was na konkurs budowania, gdzie wygram ze wszystkimi. Czy jesteście gotowi?
Nie masz szans z nami, co
Ty nie masz
<laughs>
ty?
szans, <laughs> haha.
Co? Ja nie mam szans z wami? Z tobą?
Nawet ten strój ci nic nie da.
Oczywiście, że nie wygrasz, ja jestem mistrzynią budowania.
I z tobą? Nie, no wygram z wami.
No, chłopie, ty widziałeś, jak ja buduję?
Ale czekaj, Wolverine, ej, ciebie tu nie miało być! O nie, tylko nie on, to jest mój wróg. Patrzcie, co on pisze, śmieje się ze mnie. Ciekawe, kto wygra w tym konkursie budowania.
Się nabija.
Na pewno ani ty, ani ty.
Każdy ma swoją stronę, ale ja będę dzisiaj Deadpoolem, którego lubicie, kochacie.
Ja wygram.
W ostatnich filmach wam się spodobałem, jak gram Deadpoola i będę większym Deadpoolem. Mam wszystkie jego umiejętności, a Deadpool ma taki fajny miecz, którego wy nie macie do budowania. Patrzcie na to!
On ci nic nie
Co, mieczem będziesz
<laughs> Widzisz to, widzisz to?
pomoże.
To mi
budował?
Nic ci to nie da.
pomoże. Dzięki temu mieczu będę szybciej budował, szybciej biegał i szybciej się ruszał. Bo rozwalę was wszystkich.
No, zobaczymy, zobaczymy.
I ciebie, i ciebie rozwalę, i ciebie.
E, tam, to nie robi wrażenia nawet na mnie.
Rozwalę was, rozwalę was. No, no to w takim razie... A, spadłem.
Dobra, ja idę tu.
<laughs> No dobra, dobra, no to w takim razie zaczynamy. Pierwsze będziemy budować minionka. Co wy na to? Jakiś minionkę? Ja mam, mam żółty materiał.
Dobra, dobra, może być minionek.
No dobra, minionek może być.
Okej, no to zaczynamy, Wolverine.
Łatwo.
Zobaczymy, kto wygra. Czy Wolverine będzie lepszy, czy Deadpool, czy może oni, przyjaciele. Każdy wybiera swoją stronę.
Ja będę.
Lecimy! Start! Pszu! A wy, widzowie, możecie wlecieć na mój sklep. Patrzcie na to! SmileSlow Team! Kolekcja kosmosowa! Nowa! Woohoo! Jest hitem dosłownie na moim sklepie. Spodobała wam się. I mam fajne koszulki i bluzy, bo jest zaraz jesień, niedługo będzie zima, a bluzy w sam raz ogrzeją was. I jak nie chcecie bluz, no to są koszulki! I poleca mój kotek Pimpek oraz mój piesek Shiba. Polecają nową kolekcję. Możecie sobie wejść, sprawdzić, wpadajcie. Czekam na was w mojej kolekcji, która już jest tutaj. Ja ją mam! A czy wy macie? Patrzcie, nawet zestaw plakatów możecie mieć. Dosłownie poczuć się jak w kosmosie. Albo moje nowe kubki, które też czekają. SmileSlow Team! Takie fajne kubki, które zrobiłem. Dużo nowych rzeczy wleciało na mój sklep smileslow kropka p l, a później wam coś jeszcze pokażę. Ale to zaraz. Pierwsze zaczynamy, bo szybko muszę budować, żeby nie przegrać. E, będziemy liczyli punkty od jeden do dziesięciu. Dla pierwsze budujemy minionka, więc musimy go zrobić takiego, hmm, takiego grubego. Dlaczego? On miał takie niebieskie nogi. A tu będzie jedna noga, zrobimy taką jedną nogę. Druga będzie tutaj. On miał taką kamizelkę. Jestem, <clears throat> jestem ciekawy, co wy tam budujecie, co przyjaciele, co wy tam budujecie?
No co, budujemy minionka, tak jak kategoria mówi.
No, minionka, no to jak
Ale
No
kazałeś, nie?
jakiego?
co ty mu...
Jakiego grubego, chudego?
No grubego!
A takiego, no nie, niespodziankę zobaczysz.
Dobra, tutaj zrobię, teraz tutaj. Zobaczymy, kto wygra, bo o właśnie zapomniałem powiedzieć, że ścigamy się o tysiąc diamentów i jeszcze możemy założyć się o kasę. Nadamy teraz tutaj, muszę zrobić tak,
O kasę?
Ty się lepiej nie zakładaj, bo przegrasz.
okej, tak. Ja przegram, jestem Deadpool!
O, o kasę to ja się mogę...
Nigdy nie przegrywam, nigdy widziałeś ten miecz?
No, ja się chętnie założę.
Widziałeś kiedyś taki miecz? To jest miecz Deadpoola i mogę sobie przy, szybciej budować dzięki temu mieczowi. Wow! Patrz jak na to.
Ta, na pewno, no.
Widzisz? Ale to przyspieszało, oni o tym nie wiedzą. Haha, jestem przyspieszony temu dzięki, dzięki mieczowi. A czekaj, jeszcze go włożę sobie tutaj. Czekajcie, włożę go tutaj. O, będę miał w drugiej stronie. Wow, szybko, szybciej buduję,
Co to za hałas?
Ej, co tak ci szumi tam?
szybciej buduję. Ej, co się dzieje? Co się dzieje? Za szybko, za szybko, za szybko. Dobra, ściągam go, ściągam go. O, dobra, ej, to było za szybkie, lol. Tutaj będzie jedno oko, musimy się spieszyć, bo mamy tylko trzydzieści sekund. trzydzieści sekund.
Co, trzydzieści sekund już?
Szybciej, szybciej, szybciej. Szybciej, dobra, tu będzie jedno oko, dobra, dru, drugie, o nie, drugie oko może mi się nie zmieścić, on będzie nierówny, dobra, już mniejsza z tym, muszę mu zrobić oczy. Oczy są najważniejsze. Nadajemy teraz tutaj, muszę dać, okej, tu będzie jedno oko, zaraz go połączę, tutaj postawimy to, dobra, teraz tutaj mu dajemy, okej, oczy będzie miał, okej, ja już jestem prawie gotowy, dwadzieścia sekund zostało, dobra, trzy, dwa,
Ja prawie też.
Nie, dwadzieścia sekund to jest za mało.
Uuu, dobra, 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 jest, mam, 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 coś takiego jeszcze co miał, chyba tak wystarczy. No, skończyłem, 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 a wy, a wy cieniasy jak?
No nie, jeszcze nie.
Ja też skończyłam. Już mogę, lecę, lecę, lecę do oceny.
Dobra, to lecimy, no to oceniamy! Oceniamy! Już Deadpool idzie po was, idzie po was wszystkich. Patrzymy, ło, co jest?
Hello.
Yy, jak to możliwe? O nie, bo jest słaby, a on jest, tak być nie może, dobra.
Czekajcie, już jestem.
Okej, zaczniemy, co to jest? No nie, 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 oni nie mogą mieć lepszych budowli ode mnie, nie mogą, nie mogą, nie mogą. Okej, Wolverine się śmieje, patrzcie, pisze ha, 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 już wiem, że wygram. Co?
Ta, no na pewno, ha.
Nie, ty nie możesz ze mną wygrać!
No, chyba ja wygram.
Deadpool wygrywa, tylko Deadpool wygrywa, tylko
Ale jesteście
Nie, ja wygram.
Deadpool.
Ja chcę tysiąc diamentów.
zarozumiali.
Nie, dobra, no to oceniamy.
I kasę.
Pierwsza budowla Wolverina.
Przecież to wiadomo, że to ja wygram.
Okej, lecimy do pierwszej budowli. Pff, jesteśmy w pierwszej budowli. Zobaczmy, jak wam się widzowie podobają te budowle, to kliknijcie łapeczkę w górę. Pamiętajcie o łapeczce i pamiętajcie też o subskrypcji, żeby jednego subika zostawić na kanale. Lecimy po milion, ale też łapkujcie. Taką niebieską łapkę jak Notes SmileSlow Team niebieski. A ty ile, Alek, dajesz? Jaka będzie punktacja?
Ja daję szóstkę.
Szóstka. I to ile wyjdzie?
Dobra, czyli siedemnaście punktów mamy.
Patrzymy. siedemnaście punktów leciało dla Wolverine. Ulala, to jest za dużo. Eee. O nie.
No, dobra budowla, dużo punktów.
Ty mały, ty mały, ty nie możesz wygrać, rozwalę cię, jestem lepszy od ciebie. Jestem lepszy, słyszysz? Jestem, o się śmieje ze mnie, jestem lepszy. Dobra, idziemy teraz do drugiej budowli.
Dobra, dawajcie, gdzie idziemy teraz ocenić?
A, druga budowla, druga budowla, lecimy teraz naprzeciwko, zobaczymy, kto będzie miał jaką lepszą i kto wygra tą rundę pierwszą, bo to jest runda dopiero pierwsza. <gasps> Co jest? Jak to możliwe?
Uuu.
Nie, no nie może, nie, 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 jak on to zrobił tak wielkiego, jak tak szybko, w tak krótkim czasie,
Ej, ładny.
Dzięki, dzięki.
to niemożliwe, to niemożliwe.
Ładnie zbudowałem, nie?
Co to Alek? Alek to twój? O nie, mi się podoba.
No, to moje.
siedem na dziesięć, albo osiem, osiem na dziesięć daje, osiem.
No ja daję siedem, czyli
Osiem.
osiem.
Ja siedem,
piętnaście.
A Wolverine ile daje?
ładnie.
Czekajcie, dawajcie tutaj, okej, tam będę patrzał. Dobra, patrzymy. Ile Wolverine napisał? osiem! Dobra, widzę, widzę, osiem i osiem to jest szesnaście plus y, Patty siedem.
Nie, piętnaście plus osiem to dwadzieścia trzy.
dwadzieścia trzy punkty, wow!
Wow, ale no nieźle, ale jest konkurencja, jest rywalizacja.
Ej, dobra. O nie, wkurzam się, dobra, teraz Patty. Teraz Patty, teraz Patty, teraz Patty. <gasps> Jak to możliwe, jak ty postawiłeś tak małe bloki? Postawiłaś Patty, jak ty to zrobiłaś?
No bo ja się starałam, bo ja jestem taka szczegółowa i zawsze tak.
To ej, jak ty to zrobiłeś?
Nie, no niemożliwe, jak ona to zrobiła?
Ale jakim cudem?
Takiego?
Widzicie, jeden do jeden normalnie, ja to mam ten zmysł.
Jo, no nie, niemożliwe. Aaaa, się kręcę wkurzony.
Ja, ile dajecie mi punktów?
Nie, no to normalnie rozwalę.
Ja, ja ósemkę daję.
Ej, co ty nie psuj, ja się tak starałam, no co ty?
A, rozwalę to, rozwalę to.
Ej!
No nie, ja to muszę wygrać. Deadpool jest lepszy, Deadpool jest najlepszy. No, wkurzyłem się, wkurzyłem się.
dziesięć punktów dostałam, yeah!
Wkurzyłem się! A, masz! Po, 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 rozwalę to! Rozwalę tego minionka!
Co ty robisz? Uspokój się!
Majstro, co ty robisz?
Ups, przepraszam.
Uspokój się, moją pracę psujesz.
Wkurzyłem się, jestem Deadpoolem wkurzony. A, jestem wkurzony.
To się nie wkurzaj, zaraz Zobaczymy twoją, na pewno przegrasz.
Dobra, idę. On nawet w szoku był. Dobra, patrzymy, ile dostałaś? Bo czekaj, ja ma...
No ja dostałam dziesięć, a od ciebie ile dostaję?
osiem. osiem.
osiemnaście, a od ciebie, Alek?
I osiem, osiem.
Ja cię nie mogę, no dobra, to wygrywam.
osiem plus osiem, dwadzieścia sześć! A, nie, no tak nie może być.
E, co jest?
A, teraz lecimy do mnie, teraz lecimy do mnie.
Więcej ode mnie.
Ocena moja, mojej budowli. Lecimy do mnie, lecimy do mnie i patrzcie na moją! Eee,
<laughs>
nie.
Co to jest?
Co to jest za kurczak?
<laughs>
No
To jest
Jak to
nie!
kurczak, czy co to jest?
wygląda?
Nie mogę tego przegrać!
<laughs> Ej, dobra, ja daję...
To nawet minionka nie przypomina.
SmileSlow Team wygra! Smilandia, Smilandia wygra! Wkurzyłem się.
Dobra, ty się już nie, nie upokarzaj.
No po prostu... Ale się śmieję z ciebie.
O, co tu mam napisane? Ej, dobra, wiecie co? Wkurzyłem się. E, wziąłem rzeczy ze sklepu, ale dobra. E, ile dajecie oceny? Dobra, jakie dajecie oceny, że się ze mnie śmiejecie? Dawajcie tutaj koło mnie oceniamy. Dobra, ile?
Gdzie ty jesteś?
No, jeden, co? Jak to? Ej, co jeden? Nie oszukuj, przecież to lepsza budowla, nie śmieje się ze mnie. Eee, wkurzyłem się.
<laughs> Ej, ja daję dwa, na zachętę niech będzie dwa.
Co dwa? A ty ile dajesz?
Yy, trzy.
Trzy? No i to... <laughs> Trzy plus dwa plus jeden? Yy, sześć?
Sześć.
No nie, no nie wytrzymię najgorzej, masakra, nawet dziesięciu nie miałem.
Haha.
Tragedia. Nie, no dobra.
A, sorry.
Okej, lecimy z drugim budowlą, dobra, z drugim budowlą. Okej, wiecie co?
A to co teraz budujemy?
Spider-Man! Teraz budujemy Spider-Mana, bo są super bohaterzy, jest Deadpool, jest Wolverine, to teraz budujemy Spider-Mana, co wy na to? Git, pomysł?
Dobra, pasuje, no.
Okej, no to lecimy, lecimy, lecimy.
Dobra, ja nie wiem czy... A dobra, damy radę.
To rozwalimy, to rozwalamy albo budujemy obok.
O, ktoś mi przyszedł tu pomóc.
Ja rozwalam, bo to było słabe, to było słabe. Rozwalam, dobra, wiecie co? Wkurzyłem się. Będę teraz oszukiwał jako Deadpool. Zobaczycie, co zaraz zrobię. Tylko to wyłączyłem mikrofon, oni mnie teraz nie, nie słyszą mnie. Dobra, ale wiecie co, jak ja się wkurzyłem Deadpoolem? Teraz zobaczycie, co ja będę potrafił. No, zaraz zobaczycie, ja wam pokażę. Czekaj, to muszę to rozwalić. To było takie słabe, przegrałem pierwszą rundę jako Deadpool. A ja nie mogę przegrywać. Jestem najlepszą postacią w Minecraft, więc jak ja mogę przegrywać, no? Nadaję to, to rozwalę, to rozwalę. Dobra, tego już nie było. Zapominamy o tym, o tej postaci po prostu. A teraz wam pokażę, co ja zbuduję. Teraz pokażę. I jeszcze im utrudnię. Pójdę do nich teraz i będę im przeszkadzał. Hihi. Tylko to rozwalę, dobra. Okej, rozwaliłem. Okej, nic nie ma, nic już nie było. A ja idę do góry, ja idę do góry zobaczyć, co oni robią. Spojrzę to z góry i im przeszkodzę. Przeszkodzę i przeszkodzę im. Wezmę sobie tutaj, patrzcie, mam takie różne rzeczy. Jako Deadpool mam różne umiejętności i różne itemy. I patrzcie, co ja wezmę. Będę ich przeszkadzał, będę rzucał bombą dymną im. Patrzcie, jak tam Alek buduje, a ja jestem u góry i go podglądam. I teraz mu rzucę bombę dymną. Patrzcie to, leci bomba dymna, mocy Deadpoola. Patrzcie to, patrzcie to.
Ej! Co, co to? Ej, ciemno mam!
Nic nie widzi, bombę dymną mu rzucam, bombę dymną mu rzucam.
Halo? Ej! Nic nie widzę! O!
<laughs> Przez to, przez to ma utrudnione, utrudnione zadanie ma, utrudnione zadanie ma.
Ej, halo, no nie, no znowu! Ej, halo! Chłopaki i dziewczyny, nic nie widzę! Ej, bo ja tu...
<laughs> Utrudnioną zadanie ma, patrz, co ja...
Coś mi się dzieje, jakiś dym mi tu się ulatnia.
Ej, słyszycie mnie? Halo, Patrycja!
Nic nie widzi, nic nie widzi, nic nie widzi. Dobra, szybko, szybko uciekamy, ale mu utrudniłem.
No nie.
<laughs> Utrudniłem mu. O, ej, co jest? Co on buduje? Jak to możliwe? O nie, tak być nie może, muszę mu też utrudnić. Dobra, poczekam, aż on z Wolverine zleci na dół poważnie, to ja mu też rzucę coś, patrzcie, mam taką inną bombę i też mu rzucę i mu przeszkodzę. <laughs> O, jest tam, zleciał, patrzcie, koło stopy, dobra, bardziej mu rzucę, patrzcie. Rzucam mu bombę, rzucam mu bombę, patrzcie, dostaję, dostaję z bomby, dostaję bomby. Ha, dostał, dostał, rozproszony. Patrzcie, rozgląda się. Dobra, rzucę mu kolejną, rzucę mu kolejną. <laughs> Przeszkadzam im w budowli. Specjalnie, żeby mieć czas tylko. Dobra, uwaga, uwaga, rzucam mu, rzucam mu. <laughs> Zaczadziłem mu, teraz jeszcze postać mu rzucę. A tu rzucę mu jeszcze, tu jeszcze mu rzucę. O, nie może budować stopy, patrzcie, ma ciężko utrudnione. Nie wiem, patrz, on <laughs> zasunięty jest cały. Patrz, on jest w szoku. Bierze ręce do góry, do, na głowę, nie wie, co się dzieje. Dobrze mu tak, dobrze mu tak. <laughs> A teraz ja będę budował, dobra, ja jeszcze nic nie mam, ale ja wam coś pokażę, co będę miał tutaj wspaniałego. No, tylko coś takiego napiszę. Kopiuj, wklej. O, tutaj zrobimy kopiuj, wklej. <laughs> Dobra, weźmy sobie, wpiszmy Spidermana. Okej, wpisuję taką komendę, oni mnie nie słyszą. Weźmy sobie, wpiszmy schem, load, Spider-Man. Okej, mamy załadowany schematik i teraz możemy go w tym miejscu wkleić. O, tutaj ja go wkleję i w ten sposób poszukam moich przyjaciół. Ale zobaczcie, jaka to będzie fajna budowla. Okej, weźmy to tutaj wklejmy, troszeczkę oddalmy się i uwaga, pastę, uwaga, tutaj kliknę teraz. Wklej, uwaga, wklejamy tutaj i zobaczymy, co się stanie. Pum! Wow! <laughs> Ale wkleiłem. Jo cię kręcę, nie budowałem. Dobra, teraz włączam mikrofon. <clears throat> Okej. Jak wam się buduje? Halo, przyjaciele, bo ja buduję.
No w tej rundzie to mi kiepsko idzie.
Ja buduję, ja buduję, wcale nie oszukuję. Tutaj wszystko robię ręcznie.
Mi też tak kiepsko na razie, ale do przodu.
Tak, tak, ja buduję. Ja buduję cały czas. Ja buduję! <laughs> Ja buduję, ja buduję. No, także tutaj jeszcze postawię sobie, tutaj jeszcze zbuduję, tu elegancko, dobra, tutaj jeszcze. O, fajnie, dobra, zbudowałem, jestem gotowy, a wy?
Co, już?
Tak?
Już?
Jestem gotowy, jestem gotowy.
Nie, no, trochę czasu daj człowieku.
Ale mam fajnego Spidermana, ale kozacki jaką ma rękę, zobaczcie. Wow, Spiderman prawdziwy, zobaczcie na to, co ja zbudowałem. Ej, on jest naprawdę, komu się podoba, to kliknijcie łapeczkę w górę, albo napiszcie w komentarzu. Ej, właśnie, wy też oceniajcie. Wy też piszcie komentarze, oceniajcie nasze wszystkie budowle. Ja będę czytał wasze komentarze. Także pamiętajcie o pisaniu e, i komentowaniu, no, całych budowli. Dobra, okej, ja już skończyłem. To co, przyjaciele, już możemy już kończyć, kończyć już?
Nie, no co ty, nie, chwila.
Ja też jeszcze chwilę, no.
No jak? To no dziesięć sekund, dziesięć, dziewięć, osiem, koniec.
A, no, no to fajnie.
Koniec, koniec, koniec.
Ja, ja zdążyłam tylko pół, no.
Ale ich robiłem, dobra.
No dobra, to
Ale dobra.
Okej.
Tak za szybko coś.
dawajcie do mnie.
A patrzymy w takim razie. O, co to jest? Zobaczymy, no to pierwsze lećmy od może Wolverina. Wolverine! Jo, jakiego Spidermana, ale niedokończony. Ej, on jest cały czerwony. Eee, pff, co to wyszło? Dobra, ja oceniam to pięć na dziesięć. A wy, Patty, Alek?
Ja takie cztery.
Ja dam pięć.
cztery, okej. Patty daje.
czternaście.
Zobaczmy, czternaście. Miał?
Tak.
O, jak słabo!
Bo ja dałam pięć.
<laughs> W szoku jest słabo. Cienias, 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 cienias.
Cienia, slamus.
O, płacze!
Budować nie potrafi jednak.
<laughs> Rozpłakał się, płacze. Dobrze, dobrze jest. Przegrywam, ja wygram. Okej, lecimy teraz do Alka, lecimy teraz do Alka, zobaczymy.
Dawajcie do mnie.
Zobaczymy teraz jak u Alka. Sprawdzimy jego budowlę, patrzymy i... Wow! Ej, dobra!
Taki fajny Spider-Man.
Ej!
Jo, jaka fajna, podoba mi się! Ej, jeszcze ta pajęczyna! Jo, ale fajny Spider-Man, Spider-Man!
Ulala! No ja daję
Dzięki,
Taki,
szóstkę.
dzięki.
taki chudy, ale mi się podoba, ej, naprawdę fajny, fajny, no. Ja oceniam, yy, daję oś, dziewięć, osiem, osiem, oddaję osiem.
Osiem? Wow, ej, nie spodziewałem
osiem daję, mi
Ja daję
się.
się podoba.
sześć.
Okej, sześć, siedem, a zobaczymy.
trzynaście plus osiem. dwadzieścia jeden.
Okej. osiem plus siedem plus sześć, dwadzieścia jeden. Dobra, okej.
O, jej!
dwadzieścia jeden, brawo, brawo, brawo. Eee, nie może wygrać.
Mam już ile?
Dobra.
czterdzieści cztery chyba.
Teraz u Patty patrzymy!
Patrzcie na mojego pięknego.
Patty! Co to jest?
<laughs>
Nie no, masakra, tragedia!
Ej, a gdzie on ma nogi?
No nie zdążyłam, bo to za szybko było.
Tragedia! Nie no, tragedia, tragedia.
Zapomniałam, jak wygląda Spider-Man.
Ja daję dosłownie trzy za to, trzy daję, ocena trzy, trzy, trzy.
Spider-Man. Co? Ja ci też dam tak słabo.
trzy daję.
Ja daję pięć, bo jest połowa.
Okej, a Wolverine ile daje? sześć Wolverine dał. Dobra, i teraz zobaczmy, ile będzie, jaka cena?
To ile to było? czternaście chyba.
czternaście! Dobra, chodźcie do mnie zobaczyć. Patrzcie, uwaga, na moją budowlę! Patrzcie na
Co?
To jest grane.
moją! Widzicie moją?
Ale ja...
Widzicie moją?
Co? Ty...
SmileSlow Team!
Ale sk- jak ty tak szybko tyle szczegółów
Ty to
Spider-Man, Spider...
zrobiłeś?
zbudowałeś?
To ja budowałem wszystko ręcznie, tak się naprawdę spieszyłem, bardzo szybki byłem, bo wiesz, bo Deadpool jest
Wow!
Właśnie widzę, że tak szczegóły zrobiłeś, tutaj
szybki.
Ja, ale to jest piękne po prostu.
pająk, jest wszystko.
Deadpool jest taki szybki, że...
<gasps>
że zrobiłem go dosłownie.
Ej, faktycznie potrafisz szybko budować.
Wow, nawet mięśnie mu zrobiłeś. Nie jest taki chudy jak u Alka.
No, jak? Jest wielki. Jakie oceny dajecie? No, jakie oceny?
Ej, nie mów tak.
Jakie oceny, Wolverine?
Ale ekstra, ja daję dziesięć.
Mm, No ja, ja też daję dziesięć.
dziesięć dostałem, jest! Nie możesz ze mną wygrać. dziesięć! Wow! Ale się wkurzył, dziesięć dał i w szoku jeszcze jest. Jest, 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 jest. Ile?
Wygrywasz tą rundę.
trzydzieści!
O, brawo dla ciebie, brawo.
Woo! Jest! Jest!
Jesteś bardzo dobry, ale naprawdę dobrze ci poszło.
Woohoo! Dobra, super, jest, jest, jest. Dobra, okej, elegancko, no to mamy w takim razie. No dobra, no to lecimy do rundy trzeciej. Teraz będziemy budować Deadpoola, czyli mnie. Musimy zbudować bardzo dokładnie Deadpool. I mamy na to tylko kilka minutek. Ale czekaj, czekaj, zmutuję mikrofon. Alek był naprawdę bardzo dobry, on fajne budowle buduje. Ej, słuchajcie, on jest dobry i ma dużo punktów. Muszę go wyeliminować. Jako Deadpool muszę nim się zająć. Wiecie co? Mam coś taką fajną broń jako Deadpool, patrzcie na to. W ten sposób ja go się pozbędę. On ma za dużo punktów, przez niego mogę przegrać. On już coś tam buduje, patrzcie. Teraz szybko, szybko zmniejszam kamerkę. Okej, idziemy do niego, idziemy, idziemy. Wpach, wchodzę, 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 wchodzę. Okej, uwaga, uwaga, zaraz go rozwalę. Czekaj, patrz, patrz, on już buduje, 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 jaki szybki. O masz, puf, nawalam w niego, nawalam w niego, nawalam w niego, a masz!
Ej, co się dzieje? Ała, ała, nie, nie, co ty robisz mi?
Nawalam cię, puf!
Ej!
<laughs> Jest, rozwaliłem go, zniknął. <laughs> Pozbyłem się go. Jeszcze, jeszcze jego budowli, uwaga, budowlę! O, nawalam jego budowlę, muszę rozwalić budowlę też jego. Rozwalamy budowlę, niech znika, jest, rozwaliłem jego budowlę. <laughs> Dobra, rozwaliłem, dobra, pozbyłem się go, nie ma Alka. <laughs> W ten sposób mogę wygrać. Dobra, jednego się pozbyłem, teraz idziemy szybko budować, bo muszę się pospieszyć. <clears throat> Dobra, jak idzie Patty? Patty, jak ci idzie? Patty? Uuu, jak buduje, fajnie.
No, powoli do przodu, nie?
Dobra, a Wolverinowi? Wolverine tam z tyłu gdzieś buduje, dobra, okej, muszę się pospieszyć, szybko, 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 szybko. Okej, <laughs> Patty, Alka już nie ma, rozwaliłem go. No bo ja oszukuję, wiecie. No, weźmy teraz, hmm, weźmy teraz może podlećmy, czekaj, tutaj sobie z tej strony, okej, Patty, uuu, Patty fajnie zaczęła od nóg, ej, ona nogi już robi Deadpoolowi dobre. Czekaj, czekaj, ja tutaj wejdę tutaj, jeszcze porzucę je. <laughs> Czekajcie, rzucę jej, rzucę jej, rzucę jej, pół, rzucam dymnę, rzucam dymnę, <laughs> nie będzie nic widziała, żeby budować.
O nie, nic nie widzę!
Przez to nie widzi, gdzie stawia bloki.
Co się dzieje? Co się dzieje? Nie mogę teraz dokończyć mojego tułowia. No tutaj rękę chciałam stawiać. No nie, nic nie widzę.
Ona nie może postawić bloku, bo ma za ciemno, za ciemno. Pu, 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 jeszcze nawalam, jeszcze nawalam, dobra, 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 dobra.
No nie!
Teraz idziemy.
Nie dokończę mojej budowli, jeszcze przegram.
Szybko, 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 dobra, dobra.
No jakie ciemno, no.
Teraz ja mam czas, teraz ja mam czas, ja będę teraz budował. Okej, bierzemy czarną wełnę, weźmy sobie czarną wełnę, weźmy sobie też czerwoną, okej, czerwoną wełnę. Dobra, i tutaj weźmy, zbudujmy teraz tak. Okej, robimy nogę, teraz do góry dajemy, teraz z tej strony, teraz tutaj, okej. A tutaj jeszcze dajemy sobie, musimy szybko budować nogi Deadpoola. Czyli ej, ja tak wyglądam jak Deadpool, okej, on ma takie czerwone, zaczyna się, tutaj ma czer- czarne paski, okej. Czyli Deadpool ma czarne paski, które musimy zrobić po bokach. Tutaj je też musimy zrobić, dobra, to ja postawmy. Okej, tu jeszcze musimy czerwone. O nie, ja nie zdążę, czas mija. Czas tyka, o, o, mam problem, dlatego że już czas mija bardzo szybko. Jo, ej, została minuta. Ej, kto by chciał jeszcze mój numer telefonu? <laughs> Może chcecie? Co wy na to? dziesięć tysięcy łapeczek w górę. <laughs> Bo mam fajny telefon i fajny numer, ale nie powiem wam. E, co się boję. Bo jeszcze kto by do mnie dzwonił, nie? Ej, kto by do mnie dzwonił, napiszcie w komentarzu. Ale o jakiej, o, o jakiej godzinie byście do mnie zadzwonili? W południe, w nocy, rano? Napiszcie w komentarzu. Dobra, a ja buduję, buduję, buduję. No wiecie co? Wkleję to. E, będę oszukiwał. Jestem wkurzony. E, wklej, kopiuj. Dobra, będziemy robili wklej, kopiuj. Dobra, wezmę to jak skopiuję. Ko... Kopiuj, dobra, okej, kopiuję teraz, tutaj damy sobie i tu wkleimy, teraz wpiszemy sobie schem, czekaj, schem load i deadpool, dobra, okej, teraz go wkleimy i wklej, dam, czekaj, źle wpisałem, wklej, dobra, wklej, patrzcie, i tutaj go normalnie wkleimy, <laughs> jeszcze raz wklej, dobra, i teraz pastę, czekaj, czekaj, puu, Jest, wkleił się, yo! Ale fajny, super Deadpool, patrzcie na to! Jaki kozacki Deadpool, yo! Ale superaśny, mega dowalony, mega dowalony. A jeszcze miecz mi się uruchomił, ty jeszcze miecz mi się uruchomił, zapomniałem o tym mieczu, bo ej, właśnie Deadpool też ma takie miecze i ja też mam, też mam takie miecze, mam w ekwipunku właśnie, nie? Dobra, ale patrzcie, jak z tyłu miecze. <laughs> Oni pomyślą, że to ja budowałem i wygram ten cały konkurs budowania. <laughs> No i dobrze, dobra, okej. Skończyłem, Patty, jak u ciebie, Wolverine? Skończyłem.
No ja jeszcze trochę potrzebuję, już kończę, no.
On robi tam. Patrzcie, lata, lata, lata.
A tak szybko ty skończyłeś?
Tak, tak, ja już jestem gotowy, czekam na was, czekam, czekam. Skończyłem, skończyłem. No.
To czekaj, już idę.
Dobra, no to co, już y, dziesięć sekund liczam. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, koniec.
To tak szybko.
<laughs> Dobra, zobaczymy, co zbudowałaś. No to chodźmy wtedy wszyscy i lecimy pierwsze do Patty.
To chodźcie.
Bo, bo ja jej przeszkadzałem.
A ja miałam y, taką, tak czarno miałam.
<clears throat> Dobra. Patty, właśnie, co się działo? Co się działo, Patty? Co się działo?
A co, słyszeliście?
Nie, no coś, jakieś szumy słyszałem. Co się działo, że nie mogłaś budować?
No miałam tak czarno, nie mogłam dokończyć, nie wiem czemu.
<gasps> Jakie słabe.
No, przez to, że tak miałam utrudnienia.
Ale nawet fajnie się takie małe nawet podoba. Nawet może być. Dobra, daję pięć na dziesięć. pięć na dziesięć daję. Takie średnie. Takie średnie.
Dobra, no, niech ci będzie.
A nie mogłaś, nie mogłaś budować dlatego, nie? Okej, on się śmieje.
No.
<laughs> Haha, Wolverine cię wyśmiał. Ha, dał cztery. Okej, pięć, dziewięć masz. dziewięć. A Alek? Ej, właśnie, Alek gdzie jest? Alek?
No właśnie.
Yy... Ej, gdzie jest Alek, Patty? Gdzie jest Alek właśnie? Gdzie jest...
A gdzie on jest? Przecież
<gasps> Nic nie zbudował? Ej, co się stało z Alkiem? Ty.
nic nie zbudował?
Ja nic nie wiem.
Ale przecież on tak ładnie buduje. Gdzie on jest?
Ja nic nie wiem. Alek, gdzie jesteś?
A ja myślę, że on się poddał?
No. Właśnie, wiedział, że nie ma szans z tobą, nie ma szans. Jo, jo. Dobra. Ej, patrz, ja nie wiedział nic, ja nic nie widział, nie wiedział. <laughs> Ej, Patty, ty wiesz, co się z nim stało? Bo ja nie wiem.
Nie.
Ja też nie wiem. Dobra, pewnie poszedł gdzieś, no wiadomo, dobra, nagrywam.
Ale nic mi nie mówił.
Ja też nie wiem, dobra, no to... <laughs>
Nic nie słyszałam, żeby coś mówił.
Dobra, no to dziewięć dostajesz!
No wiem, no.
Bu, dziewięć! Słabo, bu!
<laughs> Dlaczego?
Jak płaczę, nie płacz!
W pierwszej rundzie wygrałam, a potem miałam jakieś utrudnienia.
Nie płacz! A ten się śmieje, a ten Wolverine się śmieje.
<laughs>
Ojeju, no nie, dobra. Cienizna, <laughs> napisał cienizna jeszcze, nie, dobra, okej, no to chodźmy do ciebie. To chodźmy do ciebie, nie śmiej się z dziewczyny.
Smutno mi.
Dobra, lecimy do, lecimy do Wolverina, do Wolverina lecimy teraz w górę. Zobaczymy, co on zbudował i później ja. Zobaczymy, kto wygra końcowo na końcu samym. Patrzymy na niego, co ty zbudowałeś? Pff, co to jest? Nie no, masakra, tragedia. <laughs> Nie, no to jest Deadpool, tu nic nie widać, to jakiś czołg brzydki, nie no, tragedia ci powiem.
Co to jest za monster? A on się ze mnie śmiał. Ja chociaż miałam
Tragedia, tragedia, nie no, masakra, dobra.
w kształcie.
Wiesz co, daję ci jeden, jeden ci daję, masakra, jeden.
O, dajesz mu jeden?
Jeden, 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 co? Napisał, wkurzył się. Jeden ci daję i co się śmiejesz, masz jeden, o, płaczę teraz.
Ja dam pięć, bo tak na pół na pół jest nawet duży.
Zaczął płakać, zaczął płakać, okej, to ile dostaję? Ile dostaję?
Sześć.
Sześć! A, dostaję sześć.
Ej, to on jest nawet gorszy niż ja. Yeah, nie jestem aż taka słaba.
Dostałem, jesteś, jesteś gorszy niż baba. Haha. Dobra, a teraz patrzcie na mojego! Patrzcie na mojego, widzicie mojego? Patrzcie na mojego, patrzcie na mojego!
Co?
To jest mój Deadpool!
O!
Woohoo!
Wow!
To jest mój Deadpool, widzicie?
Jaki gigantyczny, duży!
Widzicie to, widzicie to, widzicie to?
Jakie miecze!
Patrzcie. Jaki super, i co? I co powiesz na to?
Ej, stanę na jego głowie.
No, i co powiesz? I co powiesz?
Wow, niesamowite. Jak ty to... Ty zdążyłeś to zrobić?
Jak ja... A nieważne, nie...
Jak ty to zrobiłeś? Ej,
Nie pytaj się, nieważne jak ja to zrobiłem.
ale i tak jestem pod wrażeniem, jakie to jest ekstra. Daję dziesięć.
Nieważne, nie interesuj się.
Ja bym chciała się dowiedzieć, jak takie budowle budować, bo na przyszłość bym sobie te wskazówki zostawiła i bym może z nich korzystała.
A ci nie powiem. Widzowie też nie piszcie jej, nie piszcie Patty, nie piszcie jej, nic nie mówcie.
No daj jakieś wskazówki, powiedz, jak to się robi, no.
Oceńcie mnie, musicie pierwsze podać punkty.
No dychę, dychę daję, no przecież tu nie ma innej oceny, jest przepięknie.
Dychę, okej. Wolverine, Wolverine ile dajesz szczerze? No, zobaczmy, uwaga, uwaga, Wolverine. dziesięć! Wygrałem z wami, cienistny, wygrałem z wami.
Co? Znowu ty wygrałeś tą rundę.
Wygrałem i co, Wolverine, jesteś słabszy. To wygląda jak prawdziwy Spider. <laughs> Ha, płaczę, płaczę, płaczę.
Brawo dla ciebie, SmileSlow, zasłużyłeś.
Jest, wygrałem! Woohoo! Jest, wygrałem, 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 wygrałem.
Brawo, naprawdę ładne budowle, ale no... Ciekawe, ja, ciekawa jestem, jak to się tak szybko buduje, no muszę zobaczyć.
SmileSlow Team! SmileSlow Team, widzowie! SmileSlow Team! Jest, jest, to ja wygrałem, ja. <laughs> Wygraliśmy, widzowie, razem wspólnie, a wy też możecie wygrać ze mną na sklepie. Fajne plakaty was, cały zestaw czeka na was. Na smileslow kropka p l wpadajcie zobaczyć i fajne nowe kubki, czerwony i niebieski SmileSlow Team. Jak wam chce się napić, możecie się napić fajnego kubka. W środku jest też kolor, oczywiście, nie? W środku kubku. Także wpadajcie i widzimy się jutro.